Stowarzyszenie G piętnaście, Grzegorz, Swój Człowiek, D J S C jeden. Cześć Grzegorz.
Obecny, siemanko. <laughs>
Grzegorz, zaczynałeś od tańca. Byłeś b-boyem na początku.
No, oficjalnie w sumie tak. Jakby nie, można tak przyjąć, jeżeli by nie liczyć tych takich, że tak powiem, undergroundowych, domowych akcji z, z gramofonem Unitra Arthur w połowie lat dziewięćdziesiątych, gdzieś tam pod, w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, które gdzieś tam dostałem od ziomeczków.
Okej. Mhm.
Pozdro Szymon, dzięki, bo się chłopaki przyłożyli gdzieś tam do mojej zajawki, żeby w ogóle, wiesz, ta pierwsza iskra, żeby poszła, nie?
Mhm.
A to jest bardzo ważne, jakby nie było.
Tak, dobra. A jak to wszystko przebiegało u ciebie?
Yy, wiesz, no za, gdzieś tam z początku gdzieś tam przewijały się tematy typu gdzieś tam na kasecie ktoś tam miał yy, Kalibra, Wzgórze, gdzieś tam P I, wiadomo, tutaj u nas w Wielkopolsce tego było najwięcej. Yy, w końcu gdzieś tam yy, to i to generalnie to mi siadło, ale rozwaliło mi głowę, jak usłyszałem Gangstara gdzieś tam. Ktoś tam, nie wiem nawet skąd, bo to już było parę lat wstecz. Yy, ktoś tam wyczaił gdzieś tam skądś Gangstara i yy, kawałek Dwyck, D W Y C K, yy, gdzie Primo wjeżdża ze skreczami na samym początku, zaraz po miażdżącym czachę basiku i to w ogóle pff, ja też tak chcę, nie?
Mhm.
Chodzi o ten skrecz. Yy, i, no i wtedy właśnie gdzieś tam od słowa do słowa, gdzieś tam na osiedlu z ziomeczkami bajerka o tym i o tamtym i się okazało, że mają gdzieś tam pod szafą gramofon, jakieś tam parę płyt.
Mhm.
Yy, I on, no dali mi go to po prostu, nie? Baw się. Yy, I co, no wbiłem do chaty, od, odłączyłem od wieży jeden, jedną kolumnę, bo Unitra Arthur to taki fajny sprzęt, yy, bardzo prosty, yy, miał zbudowany przedwzmacniacz yy, gramofonowy i po prostu podłączyłem odpiętą od wieży kolumnę pod gramofon bezpośrednio, pod yy, prawy kanał i yy, wykorzystywałem suwak od balansu jako crossfader.
Mhm.
No. Ja się cieszyłem, Krystyna Giżowska chyba nie. <laughs> Ale to były takie początki, jak chodzi o DJing. No ale później no, gramofon to nie był gramofon D J-ski. Nie przeżył, nie przeżył tematu.
Ale cały czas cię interesowało kolekcjonowanie muzyki, digowałeś.
Yy, czy no wtedy jeszcze, to były lata dziewięćdziesiąte,
Ta miłość do zbierania, kolekcjonowania muzyki, czy to była bardziej miłość do skreczowania?
to wtedy to było takie właśnie, to był taki, jeszcze nie byłem aż tak bardzo wtajemniczony w to wszystko i, i wtedy po prostu mi się podobało to, ciki, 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 to tam było takie, wiesz, to teraz bym się z tego śmiał bardzo, ale Ale coś tam było, nie?
Mhm. Mhm.
I, i, i to w sumie było wtedy na tyle, bo to tyle wiedziałem gdzieś tam słuchając tam jakichś tam pierwszych tam kawałków, które tam do mnie dochodziły z zachodu, yy, głównie jakieś tam gangsterowe tematy. No ale później wiesz, no sprzęt, yy, tak jak wspominałem, to nie był sprzęt D J-ski, umarł po prostu. Yy, a w międzyczasie gdzieś tam się też zahaczyłem yy, na mieście z chłopakami, którzy już tam coś próbowali, yy, breaking, Electric Boogie i jakoś tak, no nie ma hajsu, bo człowiek się uczy.
Mhm.
Wtedy jeszcze Polska nie była w Unii Europejskiej, więc dostęp do tych sprzętów i ceny w ogóle to odpychały.
Mhm.
Także nawet to marzenie sobie odpu- odpuściłem na jakiś czas. Mówię, to teraz sobie może uda się potańczyć coś tam, wiesz, byle jakby, wiesz, też łapać zajawkę na coś innego, przez to też poznać całą kulturę. No i tak się wkręciłem w Low Gravity Crew. Byłem tam, że tak powiem, głównym elektrykiem. <laughs> Yy, wiadomo, też tam breakingu coś, coś tam liznąłem, żeby gdzieś tam na pokazach, czy gdzieś tam też yy, ekipę wesprzeć czymś innym niż tylko yy, Electric Boogie.
Mhm.
Yy, tak żeby być bardziej uniwersalnym. Yy, no, ale te gramofony cały czas gdzieś tam w, w głowie siedziały.
Mhm, mhm.
Yy, no i co, no z Low Gravity, wiesz, fajna przygoda, fajna ekipa. Też nie mieliśmy ciśnienia na jakieś tam mistrzostwa, czy coś tam, po prostu mieliśmy zajebisty fun z tego, że sobie, kurczę, tańczymy.
Mhm.
Oczywiście tam staraliśmy się to rozwijać. Yy, no ale w końcu jak złapałem pierwszą pracę, już się żaróweczka zapaliła, trzeba coś po, po, pokombinować z tymi gramofonami. No i tak poszło. Pamiętam, że
Czyli zacząłeś ładować to po prostu coraz bardziej w temacie, a jeździłeś dużo na początku?
yy, z gramofonami? Czy, czy no jeszcze z,
Czy jakkolwiek. Czy siedziałeś i tylko katowałeś, to uczyłeś się tego, drillowałeś?
czy jak już wpadł mi pierwszy zestaw, śmieszny taki zestaw kiedyś na D J Shopie kupiłem na raty, tu Numark Battle Pack, który się składał z jakiegoś najtańszego chyba, nie wiem, to był najniższy model w ogóle miksera chyba z Numarka, słuchawki i dwa gramofony Numark T T szesnaście dwadzieścia pięć.
Mhm.
Tam nie wiem, czy to, tam chyba nawet w wadach technicznych nie podawali mocy silnika, bo to siara trochę. <laughs> Nie wiem, czy to była wartość w ogóle, którą można było zmierzyć, ale działały, wiadomo, dobra slipmatka.
Mhm, mhm.
<laughs> To, to jak to wpadło mi na chatę, plus parę płyt, no to mnie pół roku nie widzieli na osiedlu, nie? <laughs> Tak, wracałem z pracy, kawusia, obiadek i nie było Grzesia, nie?
Jak kiedyś doktor Dre.
No. Tak dopiero po około dwudziestej, dwudziestej pierwszej mamuśka wchodziła do pokoju. Co ty?
Mhm.
Nie będziesz znowu jadł kolacji? <laughs> Wyłączaj te pudła. <laughs> <laughs> No i co zjadłem i się przyciszało i się jechało dalej do dwudziestej drugiej jeszcze. No i kimanko i do pracy.
Mhm.
No. I następny dzień tak samo i tak z pół roku zleciało. No.
Jesteś D J-em, prawda? W przydomku. Więc powiedz mi proszę, dla kogo grasz?
Mm. Dla ludzi?
Dla ludzi.
No dla ludzi, nie?
A ty grasz głównie takie imprezy, gdzie jest, nie wiem, konkretnie dla b-boyów, konkretnie dla ludzi, którzy na przykład słuchają sobie na imprezę, nie mają nic wspólnego. Jak selekcjonujesz muzykę? Czy grasz to, co ty uważasz, że pod ciebie jest idealne i to po prostu przychodzi?
Czyli generalnie nie gram muzyki, której sam nie słucham, nie lubię. Yy, bo to nie miałbym z tego, z tego też żadnej radości. Ja w sumie też nie mam ciśnienia nawet, żeby mnie nazywano D J-em, żeby być D J-em, jako, jako, żeby na, iść na poziom pro.
Mhm.
Yy, dlatego też pewnie nie jestem na poziomie pro. Yy, po prostu chcę mieć z tego frajdę. Yy, a wiadomo, jak robisz coś z radością, to emanuje dalej i też ludzie, którzy to odbierają, też mają z tego radochę.
Mhm.
Chyba że jadą na innych falach, ale jeżeli robimy taką imprezę, tak na przykład tutaj dzisiaj, yy, znamy się, mamy, wiesz, podobne zainteresowania, podobne fazy na muzykę i tak dalej, no to musi się zazębić, to musi zaiskrzyć i podejrzewam, że,
Mhm. Czyli ludzie to tworzą.
yy, że będzie spoko, tak. Jakby, też jakby nie, nie gram pod publiczkę, yy, ale wiesz, no staram się, wolę mniej grać, yy, ale na takich eventach, gdzie, gdzie się wbije idealnie z tym, co ja lubię robić.
A jak grasz dżemy i widzisz, że są ludzie, to też po prostu idziesz według tego, co sobie założyłeś, czy po prostu reagujesz?
Jakby, nie?
Widzisz, co się dzieje?
Yy, wiadomo, to jest,
Jesteś taki elastyczny, dostosowujesz się też do tego, co widzisz, co się dzieje, jak idzie klimat? Czy po prostu idziesz po swoim?
no trzeba, bo to jest kwestia też jakby też doboru tempa.
Czy ludzie mają wpływ na tą imprezę, na przykład, o to mi chodzi.
Tak, tak, bo wiadomo, też gra się rapy, gra się funku sporo i tak dalej i, i widzę, wiadomo, słuchacze są różni. Yy, jak zaczynam, wiesz, zjeżdżać z funkiem i widzę, że tam towarzystwo jest takie, że jednak nie bardzo to siada, bo za stara muzyka, czy no to się wraca do tych rapów jakby, ale to też na to, wracam do tych rapów, które uważam za, za dobre w sumie według siebie, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Które lubię grać, które lubię w ogóle słuchać, nie?
Mhm.
Na tej zasadzie. Yy, ale w sumie też nie mam, nie, nie, nie ogarniam takich secików, wiesz, jak, jak yy, niektórzy sobie, wiesz, układają płytki po kolejności i dobra, lecimy, wiesz, przygotowałem dwugodzinnego seta, nie? Ja, dobra, ja mogę sobie przygotować pierwsze cztery płyty, żeby zacząć jakąś imprezę, czy tam na dżemiku dzisiaj, a później to, to już jest spontanik.
Jesteś D J-em, też o tym mówimy, ale D J, selekcjoner muzyki. Dwa pojęcia. D J, co sobie trzeba zasłużyć, żeby być D J-em? I jest coś takiego? Czy od razu z automatu można być tak łatwo D J-em?
Jak myślisz?
Mm. To też to jest, to jest szeroki temat, bo to też skille robią robotę, yy, chociażby nie jakieś, wiesz, żeby zaraz wymiatać ostro, ale te podstawowe, żeby jakiś beat juggling chociażby prosty yy, strzelić, czy jakieś proste skrecze, no to myślę, że to jest podstawa.
Mhm.
To... No i mixing, no to musi iść gładko, nie?
Mhm. Mhm. Jakie gatunki muzyczne? Co ty najczęściej operujesz? Co, co ty lubisz? Z czym się lubisz dzielić? Co byś chciał po prostu pokazywać? Funk? Jesteś stricte funkowy, staro, klasyczny, oldschoolowy?
Yy, ci powiem tak, w sumie u mnie ogólnie przygoda z całą kulturą jakby się zaczęła od rapu, yy, jako muzyki, bo to najpierw do mnie yy, doszło.
Mhm.
Yy, I szczerze powiem tak, że z początku jak gdzieś tam jak zaczynałem się tam w b-bojowych kręgach yy, obracać, to ten funk taki jakiś taki, no niby spoko, ale nie siedziało mi to dobrze, ale wiesz, z czasem to wiesz, do wszystkiego trzeba dojrzeć i też im większe, im większe miałem pojęcie o kulturze, yy, co, skąd, kto, z kim, kiedy, po co i tak dalej, yy, też rozszerzało mi się ten wachlarz muzyki, który do mnie do, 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 dolatywał i, i kurczę, szczerze mówiąc, to teraz chyba więcej funku słucham niż rapu tak naprawdę, tak mi się jakoś odmieniło, yy, tym bardziej wiesz, jakby rapowe klasyki, większość właśnie z lat, z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych oparte są na, na, na samplach funkowych i do dzisiaj, wiesz, no nie masz wszystkich płyt, nie znasz całej muzyki, która w ogóle powstała i do dzisiaj, wiesz, jest taka fajna faza, że gdzieś tam dojeżdża do ciebie kawałek y, rapowy, gdzieś sample, wiesz, z kawałka funkowego, który już znasz już długo i wow, fuck, wiesz, to jest to przecież, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I
To trzy, trzymając się tego, grasz wszystko na winylach.
Yy, tak, tak.
Wosk, trzymasz się wosku, jesteś woskowcem.
No staram się, no wiadomo, Serato gdzieś tam siedzi w skrzynce, czeka, może będzie dzisiaj użyta, może nie, <laughs> zobaczymy.
Mhm. Mhm.
Yy, aczkolwiek no Serato to jest też fajna sprawa, bo to też nie wszystko mam na winylach. Mam część muzyczki na, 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 na C D-kach i, i też są fajne, fajne tematy, wiesz, zawsze to sobie zripujesz, możesz to zagrać tak samo jak z, jak z wosku po prostu za pomocą Serato i jakby nie unikam tego, aczkolwiek nie brnę w te wszystkie migające miksery, te jakieś tam wynalazki nowoczesnej technologii, bo nie jara mnie to w ogóle. Wiadomo, że to ułatwia sprawę, aczkolwiek mm, troszkę mi się wydaje, że to też troszkę psuje, zwłaszcza te kontrolery i te wszystkie psują troszkę sztukę z D J-ingu, bo się robi coraz łatwiejsza.
Mhm. I jeździsz nieraz na imprezę z dużą ilością sprzętu. Dwa gramofony, pełno winyli, dodatkowo sprzęt, prawda?
No tak.
Dlaczego, skoro możesz to zminimalizować do jednego komputera, bardzo o wiele mniej tego sprzętu nosić? Czemu nie przenosisz się na bardziej nowoczesne czasy, tylko trzymasz się tego właśnie? Tu chodzi o jakość.
Też. I jakby, no jestem, tu mam akurat takie konserwatywne poglądy jednak, że jednak ten tryb oldschoolowy to jest to, jest to od czego zacząłem i, i nie chcę tego zmieniać, bo w tym się dobrze czuję i niepotrzebne mi są jakieś tam sprzęty operowane guzikami i takie.
Mhm.
Po co mi to? <laughs> Tu mam większy fan, wiesz, jest więcej roboty, mówię, trzeba sobie, wiesz, masz takie przygody, że trzeba gospodarować sobie chwilę, żeby gdzieś tam do toalety wyskoczyć czy coś, ale
Mhm, mhm.
to jest winyl, to jest wosk, to, to się musi kręcić, a nie jakieś tam fifirifi migające, nie? Że tak powiem wprost, <laughs> kolokwialnie. <laughs>
Czy jeździsz na dżemy b-bojowe? Jeszcze przejdziemy do tego, ale czy jeździsz na dżemy b-bojowe, czy uczestniczysz w takim tanecznym życiu tancerzy b-boyów, poperów, lockerów z tego środowiska, z tego hip-hopowego? Grasz czasem dla nich imprezy?
O, o ile mam taką okazję, czy też organizowałem w sumie w Wągrowcu u nas już nie jedną tak, tego typu imprezę, yy, także tam gdzieś tam się grało, yy, napad na funk, gdzieś tam jakiś jednorazowy wypad yy, do Göteborga yy, na imprezkę yy, tam ziomeczków Ultimate B-Boys.
Mhm. Mhm.
Yy, ale troszkę mi tego brakuje, ale też to, to jest kwestia tego, że też troszkę jakby życie prywatne mnie to blokuje, w sensie blokuje. Wiadomo, tam są priorytety, a jak się uda, to się jedzie.
Mhm.
Yy, też moja poprzednia praca troszkę mnie blokowała w ogóle w byciu gdziekolwiek. Yy, no ale staram się nadrabiać yy, jakby, bo to jest fajne. Lubię takie imprezy generalnie. Nie tańczę, ale lubię być, patrzeć jak, kurczę, wiesz, obserwować progres co niektórzy, co niektórych ziomeczków. Yy, to jest fajna sprawa, nie? I to jest yy, moje serducho i zajawka taka, że tak powiem, hip-hopowa jest bliżej b-boys niż yy, jednak raperów, nie?
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Czyli twoja, twoje działania też są ukierunkowane też dla tancerzy na dżemy, żeby dżemy istniały dalej, prawda? Kontynuacja tego po prostu, bo dżemów też brakuje.
Mhm.
I zdarzało ci się dla tancerzy grać, nie raz, nie dwa.
I tak.
Jak ci się gra dla tancerzy? Jest to sama czysta przyjemność jako D J, czy masz jakieś takie Niesnaski czasem.
Yy, nie, nie, nie. W sumie w tym się chyba na, lepiej, najlepiej się czuję. Lepiej się czuję na dżemach, yy, takich luźnych dżemikach, tak na przykład jak dzisiaj jest w planach, yy, niż na typowo tam powiedzmy wprost po tańcówce. Yy, no bo to jednak wiadomo jak to na potańcówkach. Róż, róż, różni ludzie przychodzą, yy, bo jednak na dżemach masz ludzi, którzy wiedzą, po co przyjechali tu i dzisiaj.
Mhm. Mhm.
Yy, na potańcówkach to jest różnie, nie? Ktoś jest przypadkiem, ktoś przyszedł, bo klub obok zamknęli.
Mhm.
Yy, no i później weź D J, weź jakieś techno pójść czy coś, wiesz. Na dżemach tego nie ma i to mi się zajebiście podoba, bo są normalni, wiesz, kumaci ludzie, że tak powiem, z klimatu, którzy wiedzą, po co są tutaj, nie? W tym miejscu akurat.
Mhm. A czy jesteś organizatorem również?
I tak, staram się coś tam działać w miarę możliwości.
Powiedz, opowiedz trochę o Show and Prove, bo już jest trzecia edycja. Działasz bardzo mocno w tym temacie. Nie było łatwo w tym roku. Przesunęliście też datę edycji.
No. Tak, dokładnie.
Organizujecie, robicie to.
Tak, tak, tak. No przede wszystkim no, jestem współorganizatorem, bo nie mogę y, tutaj zapomnieć o Bartku, o Bartku z Wągrowca, pozdro brachu.
Mhm.
Y, bo w sumie no, sam bym nie ogarnął tego.
Mhm.
On tutaj Bartek też robi potężną robotę, wiesz, no staramy się wspierać nawzajem, ogarniać yy, jakoś to, wiesz, ktoś nie może tego ogarnąć, ogarnie to drugi. Yy, chociaż nie ma jakiegoś tam konkretnego podziału obowiązków, że ty robisz to, ty robisz to.
Mhm, mhm.
Po prostu się klei i, i tyle. Myślę, że to dobrze nad siebie trafiliśmy yy, w tym temacie. Yy, no tak, no w tym roku były problemy, no wiadomo przez co. Yy, Koronawirus tutaj rozwalił wszystko, yy, nie tylko nam po, po, pokrzyżował to plany, no ale udało się.
Mhm.
Sponsor się nie wycofał, główny sponsor. Pani Natalia Kuklińska z Domu Kultury Wągrowieckiego dała nam zielone światło i lecimy z tematem.
Świetnie. Kiedy się odbywa impreza?
dwunastego września w Amfiteatrze Miejskim w Wągrowcu.
Mhm. Mhm. Jesteś zaangażowanym po prostu hip-hopowcem. Działasz z Blue Nation też. Jesteś jego członkiem, prawda?
Tak, tak.
Już o, o nie od dziś.
Tak, tak, tak.
Organizowałeś też warsztaty u siebie w miejscowości war-, warsztat taneczne z Cold Chrisem.
Z Chrisem, tak, z Dynasty Rockers.
Tak. Tak.
Tak, tak. To już są w sumie stare czasy, to jeszcze było za innego dyrektora Domu Kultury. Że to jest może to mniej istotne info, aczkolwiek yy, yy, no coś tam się dało z nim też podziałać. Yy, z tym też niestety, kurczę, wiadomo, yy, Wągrowiec też nie jest duże miasto. Starałem się ogarniać takie tematy, nie, nie tylko z Cold Chrisem, bo też przyjeżdżali tacy jak yy, Mietto, yy, jak chodzi o tych naszych lokalnych polskich b-boys, yy, Titos.
Mhm. Mhm.
Yy, i, i to było wszystko fajnie, tylko że no, w Domu Kultury nie się działo to że frekwencja nie jest y, zbyt dobra i, i te takie comiesięczne czy tam co dwutygodniowe warsztaty gdzieś tam poszły w niepamięć, bo zwyczajnie komuś szkoda było budżetu na to.
Mhm.
No ale później tak no, starałem się chociaż raz na jakiś czas ogarnąć jakąś yy, taką podobną akcję, nie? Czy to warsztaty, panele dyskusyjne. Yy, tak, tak, tak.
Kontynuowałeś, działałeś cały czas, nie, nie zniechęcałeś się po prostu.
Nie, nie, bo w sumie jakby yy, wiesz, HipHop to jest fajna sprawa, każdemu z nas coś tam dał, nie?
Mhm.
Poznaliśmy fajnych ludzi, gdzie się nie pojechało, pozna, zawsze poznałeś kogoś, yy, kto ci, wiesz, sprzedał fajne informacje gdzieś tam, które ciężko było znaleźć, a, a wiesz, w temacie historii, yy, kultury.
Mhm. Mhm. Inne czasy, mniej dostępne informacje.
Yy, tak, tak, tak. I, i wiesz, wyssało się troszkę yy, tego dobrego z hip-hopu i myślę, że też trzeba się tym podzielić, wiesz, oddać dalej jakby, nie?
Mhm. Mhm.
Yy,
A jesteś D J-em, robisz imprezę b-boyową. Skąd to zamiłowanie z tym b-boyów? Czy to jest wpływ Bartka? Czy to jest też tak, że ty czujesz taką potrzebę, żeby akurat rozwijać ten element?
yy,
Bo wiesz sam dobrze, że organizacja czegokolwiek to jest duże ryzyko.
tak, tak.
Tym bardziej robienie tego typu przedsięwzięć, żeby po prostu robić to dla zajawki, tak jak tutaj to reprezentujesz.
Na pewno nie rozkminiałem tego w sumie nigdy. Po prostu wiesz, to, to, tak czuję, że tak powinienem robić, że tak chcę robić i, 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 i tak robię po prostu. A, aczkolwiek jakby tak to się w to zanurzyć, to może wpływ na to ma to, że też kurczę w tym, z tym z Low Gravity Crew, z tą nieistniejącą naszą ekipą wągrowiecką, y, troszkę fajnych akcji przeżyliśmy.
Mhm. Mhm.
Yy, tak wspominałem, fajnych ludzi gdzieś tam się spotykało, wiesz, stary Action Squad, Cosmo City Crew, yy, i tak dalej, kurczę, z takich z tych starych breakowych ekip.
Mhm.
Yy, NASA z Koszalina, też ziomeczki działają, kurczę, do dzisiaj jako szkoła tańca, pozdróweczki przy okazji.
Mhm, mhm.
Yy, I jakoś, kurczę, też mam takie wrażenie, że bo mówię, żeby robić HipHop, kurczę, nie wiem, fajnie jest robić to dla ludzi kumatych też jakby. Yy, a B-Boys myślę, że w, w, w moim mniemaniu B-Boys, jak chodzi o całą kulturę, są chyba najbardziej kumaci ze wszystkich, nie?
Mhm, mhm. E, organizowanie nie jest łatwym kawałem chleba, ale można coś innego robić, można uczestniczyć, ale to też u nas w hip-hopie w różnego rodzaju świadomych imprezach wychodzi różnie.
Tym bardziej teraz. Co jest przeszkodą tego, żeby faktycznie gdzieś opuścili ten front, żeby jeździli? Żeby ludzie bardziej chcieli korzystać z tych wyjazdów, z tych możliwości. Nawet jeśli mamy teraz zajęcia online, co jest dużym, bardzo fajną rzeczą, w czymkolwiek, to i tak mało ludzi z tego korzysta, nawet jeśli ma to pod ręką. To nie o dostępność chodzi, tylko chodzi o chęci. Skąd masz chęci? Masz dwójkę dzieci.
Tak.
Jesteś w dorosłym życiu. Jesteś już gdzieś, gdzie większość nas widzi się w garniturze, rozumiesz, a ty dalej jesteś hip-hopiem. Skąd masz ten zapał? Jeszcze organizujesz.
Nie wiem, szczerze mówiąc. Po prostu to się dzieje, no ja robię.
Mhm.
No wiadomo, przyjeżdżam z pracy, to tam, wiadomo, się dom, rodzinkę trzeba ogarnąć i tak dalej, tam z dzieciaczkami gdzieś tam w piłkę pograć czy coś. Yy, ale cały czas gdzieś tam w głowie siedzi yy, jakaś zawsze akcja się tam gdzieś rodzi, żeby, żeby, że coś tam, żeby coś się w mieście działo. Yy, bo troszkę tęskno mi też za starymi czasami, gdzie, gdzie, gdzie bo ogarniałem serię tam imprez takich bardziej tanecznych, które się w sumie przerodziły w takie dżemiki, bo
Mhm. Trochę taka odpowiedzialność za rejon.
yy, trochę tak, trochę tak. Yy, yy, te imprezki, stare imprezki, które tam, a było ich sporo, yy, przerodziły się w takie dżemiki.
Mhm.
Na początku po prostu ludzie przychodzili sobie piwko pić, potańczyć. Ja sobie grałem muzyczkę z wosku yy, i fajnie, ale później zaczęły, zaczęły się takie tematy, że tam wiesz, ktoś wleciał na mikrofon, przyjechali b-boys z Poznania, ze Strzelec Krajeńskich, po prostu wiesz, i się robiło wow. Nie? Się zrobiło, robiła się taka już hip-hopowa impreza, nie?
Mhm, mhm.
Taka potańcówka, potupanka zwykła, wiesz, nie? Do rapsów. Yy, I robił się klimat i tam naprawdę to ściągaliśmy tym, kurczę, całe miasto. Do klubu, gdzie mieściło się powiedzmy sto pięćdziesiąt osób, yy, przychodziło ponad trzysta, także tam był ścisk i, i to były, to były najlepsze czasy, jak chodzi też o mój DJing i w ogóle jak chodzi o imprezy, w których brałem udział jakoś tam yy, w, Wąg- w Wągrowcu, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
I troszkę mi tego brakuje i tak szczerze mówiąc, no też to towarzystwo hip-hopowe, ta cała ekipa, która gdzieś tam siedziała wtedy, już niekoniecznie, którzy tam, że ktoś tam rapował, czy ktoś tam tańczył, czy, czy coś, po prostu też odbiorcy, jako, jako odbiorcy yy, przychodzili wtedy na, na imprezy, gdzieś tam się rozmyło i tak wspominałeś też tam rodzinę, pracę yy, i inne jakieś tam akcje. Yy, I tak naprawdę Kurczę, trudno by było, no nie wiem, chyba nie ma nikogo teraz już w Wągrowcu, który by tak coś tam działał i no, czy no Bartek jakby, tak, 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 reprezentuje, aczkolwiek nie ma go na miejscu.
Bartek reprezentuje jakby Wągrowiec. Tym, że organizuje, współorganizuje, dodaje swoją też cegiełkę w tym wszystkim.
Yy, tak, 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 no w sumie to, to tylko Bartka mam tak, no, tak, ale to tak, tak, że tylko, tak, i tylko,
Siedzi w Krakowie. Też jest zajęty. A jednak organizuje i chce, żeby w tym Wągrowcu też coś się działo.
tak, taki lokalny patriotyzm, nie?
Taki lokalny patriotyzm, <laughs> dokładnie.
I wiesz, no dba, dbanie, jak to mówisz, dbanie o, o, o swój teren, że tak powiem.
Kojarzysz takich organizatorów, bo też jeździsz, jesteś zapraszany, Napad na funk chociażby.
Tak, i to jest,
No właśnie, to jest taki lokalny patriotyzm.
tak, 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 tak. Powiem Ci, że no Piotrek też nie ma łatwo, bo chyba przy każdej edycji jest problem z jakimś tam ogarnięciem poczciwego budżetu, żeby to zrobić bez stresu, ale też się wygina na prawo, na, na lewo i w ogóle we wszystkie możliwe strony, żeby to zapiąć i, i zapina to.
Mhm. Zapina.
I, i niby to może nie jest jakaś tam, tak jak, jak nasza impreza, nie jest to jakieś tam yy, wielkie wow na cały kraj, ale ma swój klimacik, yy, fajnie, fajnie to ogarnia, nie?
Mhm.
Za każdym razem, kurczę, jakieś tam, wiesz, zapowiedzi w, w postaci kawałka rapowego. Yy, fajna sprawa, fajne, fajne patenty tam Piotrek ogarnia i, i fajnie, że też ma dobrą fazę, żeby to ciągnąć dalej, nie? Teraz w sumie już w październiku, dziesiątego, przepraszam, no dziesiątego października, yy, piąta edycja?
Mhm.
Czy szósta?
Nie wiem sam, nie, nie jestem pewien, więc nie powiem, ale
Popraw mnie. Aha, ale, ale chyba piąta.
jeszcze nie pierwsza wizyta w Gnieźnie. Też widzisz, jak to miasto po prostu z czasem, jesteś tutaj już chyba od czterech lat.
Tak.
Jak czasem tak po prostu wpadasz sobie okazyjnie na różnego rodzaju dżemy, inicjatywy, nawet prowadziłeś tutaj warsztaty ze skreczowania.
Tak, tak, tak.
Co, co sądzisz o takim przekazywaniu wiedzy poprzez warsztaty? Czy to ma sens, czy nie ma sensu?
Tak. Każde działanie, które gdzieś tam wiesz, ma na celu przekazywanie.
Ale większość ludzi nie ma gramofonów. Nawet jak przyjdą na warsztaty, nie mają gramofonów.
No tak, ale to tak samo widzisz, tak ja powiedzmy, może, wiesz, miałem tego Ultra Artur i sam sobie zrobiłem, powiedzmy, warsztaty, wiesz, gdzieś tam mi się to, te pierwsze dzigi dzigi, które wiesz, było mega proste i to, to mnie, wiesz, rozwaliło i, i pomimo, wiesz, śmierci gramofonu po tam, nie wiem, po siedmiu, ośmiu latach jednak wróciłem, bo gdzieś tam, wiesz, tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm. Mhm, mhm. Cały czas. Czyli dążenie cały czas do wyznaczonego celu.
Tak, wiesz, zrobisz, ogarniesz takie warsztaty D J-skie przykładowo, yy, czy taneczne, wiesz, tak samo, wiesz, przyjdzie dziesięciu dzieciaków, yy, nikt nie ma gramofonów i, i może też tak samo nikt nie ma, może nie mieć tam gdzieś, nie wiem, w domu lustra, żeby sobie popping jakiś tam czaskać czy coś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy,
Wystarczy chcieć.
Wystarczy chcieć, tak. I, i, i z, tych, z tej dziesiątki zawsze, czy zawsze, może nie zawsze, ale, ale jest opcja, że się ktoś znajdzie z takim zaparciem, że mimo gdzieś tam jakichś niedoborów sprzętowych i innych tam przeciwności losu, prędzej czy później tak, wróci do tematu.
Determinacja do nauki i cały czas dążenie.
Jak nie za tydzień, czy za rok, czy za pięć, to kiedyś, no chociażby na, no, tak, tak na moim przykładzie, nie?
Mhm. Grzegorz, swój człowiek. Dzięki.
Dzięki bardzo.